Do you feel the same?
Dzień dobry, witam Państwa w Dniu Mężczyzny. Szanowni Panowie, wszystkiego dobrego ode mnie, od wszystkich dziewczyn z Kowar, żebyście byli zdrowi, uśmiechnięci i żebyście o nas dbali. A dzisiaj pokażemy Państwu kolejne inwestycje, które są prowadzone na mieście, ale wcześniej powiem Państwu, że byłam wczoraj w parkach krajobrazowych, zostałam powołana do rady, no i będę w tej chwili zabiegać o to, żeby miasto Kowary było również zauważalne w tych parkach krajobrazowych, tak jak na przykład Milicz czy inne tam miejscowości. O, ostatnio jest na przykład opracowanie o Wołowie zrobione. No oczywiście Kowar i okolic nie było widocznych, bo nikt z naszego terenu nie był tam reprezentowany. Mam nadzieję, że sytuacja się zmieni. Jesteśmy w kolejnym miejscu promenady Gielniakowskiej. Teraz robimy parking dla kilkudziesięciu aut, drogę wjazdową, także myślę, że będzie to kolejny fajny punkt.
Do you feel the same?
Inwestycja, którą realizujemy, to jest inwestycja z Polskiego Ładu. W sumie otrzymaliśmy 4,5 miliona złotych. Na inwestycje składają się wymiana chodników na Ogrodowej, Staszica i kilka miejsc parkingowych, między innymi to miejsce, o i oczywiście most przy kościele.
Do you feel the same?
Jesteśmy na kolejnym parkingu w ramach Promenady Gielniakowskiej. Park, miejsce, które jest przepiękne, blisko szkoły numer 3, blisko naszej piekarni, które było od wielu lat zaniedbane, w tej chwili zyskuje nową świetność. Wygląda to po prostu rewelacyjnie. Jesteśmy w miejscu, gdzie w Kowarach generalnie brakuje miejsc parkingowych. Te parkingi są przy Biedronce, są przy Netto, natomiast tu w centrum brakuje. Będą to fajne tutaj miejsca parkingowe, przy Millerze to są kolejne miejsca parkingowe. Myślę, że troszeczkę rozluzujemy. Jest to jeden z tych parkingów, które promujemy, czyli przepuszczalny, chwytający wodę. Te oczka będą wypełnione oczywiście żwirkiem, woda będzie wpadała, nie będzie spływała w jedno miejsce, tylko w głąb, bo chcemy, żeby jak najwięcej wody zostało na terenie Kowar.
Do you feel the same?
Jesteśmy na mostku przy wjeździe do parkingu. Ten mostek będzie ozdobiony ornamentami gielniakowskimi, będzie metaloplastyka gielniakowska, także będzie to jedna z piękniejszych atrakcji Kowar.
Do you feel the same?
Jesteśmy przy promenadzie Gielniakowskiej, no i oczywiście szkoła imienia Gielniaka, szkoła podstawowa numer 3. Przepiękna szkoła, pięknie wyposażona, z fantastycznym zapleczem sportowym. Szanowni Państwo, prowadzimy nabór w tej chwili do szkół i zapraszamy również do naszej szkoły numer 3. Wszystkie maluchy, które chcą rozpocząć pracę w fajnej, miłej atmosferze. Ta szkoła również przyjmuje dzieci.
Wie pani co? Tak, proszę zobaczyć tam dalej, może podejdziemy.
No.
Ja tutaj mieszkam.
No.
Tutaj opiekujemy się tym skwerkiem z mężem.
Wiem, wiem, wiem.
Proszę zobaczyć. Drzewa puszczają tak tutaj
Mhm.
te odgałęzienia, że rozwalą ten płot.
Mhm.
Po tej stronie.
Mhm.
I teraz tutaj cegły tam dalej widzi pani, to się rozwali wszystko.
Mhm. Widzę, tylko tyle, że wie pani, to jest ODGW.
Ja wiem o tym. Oni to od lat robią.
Mhm. Mhm.
Zaczęli tam z tamtej strony oczyszczać, jak ten murek po tej powodzi poszedł.
No.
I tu miało być dalej.
Wie pani co, spróbuję, ja wiem, myśmy zgłosili, jest to temat zgłoszony do ODGW i jest temat zatwierdzony do realizacji, tylko no, ze względu na brak pieniędzy to oni nie realizowali jeszcze, ale jest zgłoszone, ale poproszę, żeby moi pracownicy podeszli i spróbowali z tamtej strony podciąć przynajmniej to.
No właśnie, bo to wie pani, proszę zobaczyć, tutaj zaraz już wszystko wychodzi.
No. No, no.
Tamte te płoty tutaj przecież są kilkadziesiąt lat mają.
Mhm.
I takie gałęzie wejdą, no to naprawdę rozwalą to jeszcze.
No, no, no. Mhm, mhm, okej.
Jeszcze taką mamy prośbę, my jako wspólnota, tam jest taka studzienka, widzi pani?
No. No, widzę.
No, ona, to jest zrobione, znowu to jest, należy to poprawić.
No.
To już wszystko pryska nam na elewację. Ja wam okna już pokażę.
Ale który moment?
Ja już na oknie, to już mam błoto.
Ale tutaj to?
O, to dziadostwo takie.
A, to tak, myślałam, że tutaj.
Nie, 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 tu okej.
Myślałam, że tutaj. To tak, tak.
Tutaj mąż to zawsze zwozi tam ten żwirek gdzieś z lasu, to zasypuje, ale tu to do wodociągów chyba, nie?
Tak, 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 tak. Zgłoszę to do wodociągów, tak. Tak, tak, to jest wodociągów.
No to to wszystko.
Do you feel the same?
Ludzie zgłaszają, widzą, co jest niedobrego, co trzeba poprawić, z tym, że część tych zgłoszeń to nie jest do miasta, bo tak jak nie mamy wpływu na RZGW czy ODGW, czyli sprawy wodne, na to, co się dzieje w rzece, no ale to, co jest w naszym zakresie, próbujemy realizować. Tyle na dzisiaj z inwestycji. Natomiast w następnym blogu poruszymy bardzo poważny temat, który też dzisiaj był przedmiotem rozmów z policją, czyli sprawa zdrowia psychicznego wśród dzieci i młodzieży, sprawa niestety narkotyków, sprawa poradni, które prowadzone są na terenie miasta.